Skład pełen gwiazd jak na warunki drugiej ligi, ale ta gra i wyniki nie przekonują. Budowana za gigantyczne pieniądze drużyna powinna mieć otwartą drogę do pierwszej ligi, autostradę. A tu po raz kolejny okazuje się, że jednak to wcale nie jest taka prosta sprawa i ten wielki budżet na boisku nie gra. Meczem o wszystko, o to miejsce premiowane bezpośrednim awansem do pierwszej ligi może być starcie Polonii Bytom z Wieczystą już 11 maja o godzinie 19:30. Idealna pora na rozegranie hitu Betclic drugiej ligi, prawda? Taka drugoligowa Liga Mistrzów. Zanim jednak dojdzie do starcia w Bytomiu, to Wieczystą czekają jeszcze 3 ligowe mecze, w których przecież też można pogubić punkty. Na początek domowe starcie z obecnie siódmą drużyną w tabeli Betclic drugiej ligi, Świtem Szczecin. Drużyną, która potrafi narobić problemów nawet tym najsilniejszym. W Bytomiu strzelili aż 4 bramki. W pierwszym meczu w Szczecinie górą była drużyna Peszki, która pewnie wygrała 3-0. 25 kwietnia Wieczystą czeka wyjazd do Częstochowy na mecz ze Skrą. Niby przedostatnia drużyna w lidze, ale też już niejednemu rywalowi krwi napsuła. W jesiennym spotkaniu było wysoko 4-1 dla ekipy z Krakowa. A 3 maja do Grodu Kraka zawita Wisła Puławy, obecnie 14. drużyna w tabeli. Z jednej strony można powiedzieć, że Wieczysta ze swoim galaktycznym składem powinna z łatwością uporać się z takimi rywalami, ale z drugiej, na drugoligowych boiskach wszystko jest możliwe, a tutaj miejsca na potknięcia już nie ma.